Witajcie, z tej strony Max, a w tym materiale przedstawię Wam, co trafiło do gry wraz z aktualizacją Jadeitowe Cienie. Nowy quest fabularny, po którym będziecie mieli dostęp do nowego Warframe'a, Jade, nowy tryb rozgrywki, nowe bronie oraz aktualnie trwający event. A do tego jak zawsze nowe skiny oraz tona zmian i usprawnień. Zaczynajmy. Na początek oczywiście samo zadanie fabularne, Jadeitowe Cienie. Będziecie mieli do niego dostęp po zadaniu fabularnym Nowa Wojna. Sama historia odblokuje Wam nowy tryb rozgrywki na Uranie, wstąpienie. Obecnie do 18 lipca trwa operacja w jamie bestii, w której możecie zdobyć unikalne elementy kosmetyczne czy arkana, które normalnie zdobywacie z Eidolonów, ale też komponenty do nowego Warframe'a, jej broni, czy też nowych arkanów. Płacicie używając nowych surowców, cząsteczek. Szczątki cząsteczek są surowcem zdobywanym normalnie grając wstąpienie. Lotne cząsteczki zdobywacie tylko w ramach trwającego eventu. Części Jade, jak i schematy nowych broni możecie zdobyć w ramach nagrody za ukończenie wstąpienia. Misja polega na transporcie kapsuły windą w górę. Zasilacie ją, rzucając zielone pojemniki w kapsułę. Dodatkowo w szybie windy znajdować się będą nadajniki sióstr. Wydają one specjalne dźwięki. Po znalezieniu trzech, na szczycie windy pojawi się siostra Parvosa, a po jej pokonaniu otrzymacie jeden z najnowszych arkanów. Szczątki cząsteczek na normalnym trybie zdobędziecie od 5 do 7, a na ścieżce stali od 8 do 10. Natomiast lotnych cząsteczek na normalu od 4 do 6, a na ścieżce od 8 do 10. Dodatkowo pokonana siostra upuści na normalu od 1 do 3 sztuk, a na ścieżce od 2 do 4. Na wartości tych surowców nie działają boostery. Część eventowej oferty Ordisa będzie dostępna, kiedy dopiero całość community osiągnie pewne progi. Aktualizacja ta wprowadza też nowy rodzaj eximusów, jadeitowych. W swoim otoczeniu będą tworzyli sfery, które będą próbowały się nad wami zatrzymać i atakować was wiązką lasera. Sfery te można zestrzelić. Zmiany odnośnie podstawowych statystyk mobów i ich skalowania. 13 typów życia istniejących do tej pory w grze zostało po prostu uproszczonych do życia. Wcześniej typy życia miały swoje własne statystyki, podatności i odporności. Teraz życie to życie, o zawsze identycznych właściwościach. Ujednolicone zostały też dwa istniejące typy tarcz w po prostu tarcze oraz trzy typy pancerza od teraz są po prostu pancerzem. Ta zmiana ma na celu uproszczenie nazbyt skomplikowanego systemu, który z perspektywy czasu nigdy nie był w grze dobrze opisany, jedynie na Warframe'owej wiki czy w poradnikach na YouTubie. Skutkowało to tym, że gracze po prostu opierali się na kilku rodzajach statusów, stawiając przez wygodę na uniwersalność builda, przedkładając to nad efektywność. Dzięki tej zmianie będziecie w stanie stworzyć skuteczniejsze buildy, nakierowane pod daną frakcję, gdyż każda frakcja w całości będzie podatna na konkretne statusy. Na dodatek, na mapie gwiezdnej, po najechaniu na konkretną misję, zobaczycie podpowiedzi, jakie statusy na tej misji będą mniej lub bardziej efektywne. W kodeksie informacje o podatnościach i odpornościach też są lepiej widoczne.
Efektywniejsza będzie też mechanika redukcji pancerza. Do tej pory niepełne zdzieranie pancerza z przeciwnika raczej niewiele zmieniało. Przykład. Ciężkozbrojny Grineer na poziomie 200. Pancerz zapewniał tej jednostce 97% redukcji obrażeń. Nałożenie 10 staków obrażeń żrących redukowało jego pancerz o 80%, ale redukcja obrażeń spadała jedynie do 87,8%, czyli niecałe 10% mniej. To dalej była kolosalna wartość. Od teraz pancerz na wrogach skaluje się inaczej. Zostały ustalone minimalne i maksymalne wartości pancerza na wrogach od 200 do 2700, a jego zdzieranie będzie bardziej nagradzało gracza. Pancerz Eximusów nie będzie się wcale skalował, będzie miał stałą wartość. Jednak życie przeciwników zostało dostosowane do nowego podejścia, by nie przesadzić w drugą stronę, żeby mobki nie padały jak muchy. Od teraz na ścieżce stali przeciwnicy nie mają dodatkowego pancerza. Działanie pancerza gracza pozostało bez zmian. W tym samym czasie drobne zmiany zaszły też we frakcji Korpus. Przez fakt, że korpusów łatwiej było ubić, zmieniono opóźnienia w czasie regeneracji ich tarcz. Wszystkie jednostki z tarczami mają identyczny czas opóźnienia regeneracji tarcz, a im więcej zadamy im obrażeń, tym bardziej wzrasta opóźnienie. Niskolevelowi gracze tego nie odczują, ponieważ wraz ze wzrostem poziomów przeciwników tarcze będą skalowały się szybciej. Tak więc obrażenia magnetyczne będą o wiele bardziej istotne, ale o nich za moment. Tarcze przeciwników na ścieżce stali będą miały mnożnik 2,5 zamiast 6,25. Tak duży mnożnik ilości tarcz był niezamierzoną wartością. Poza zmianami w podstawowych statystykach, podatnościach i odpornościach miały też miejsce pewne usprawnienia w statusach, które są rzadziej wybierane przez graczy, by stały się popularniejsze. Obrażenia od zimna po nałożeniu maksymalnie 10 staków, wcześniej maksimum to było 9, zamrażają przeciwnika na 3 sekundy. Przestają się poruszać i nie regeneruje tarcz, a do tego otrzymuje podwójne obrażenia krytyczne. Jednak nie każdego przeciwnika w grze będzie się dało całkowicie zamrozić. Status gazowy natomiast jest od teraz o wiele bardziej widoczny. Obrażenia magnetyczne będą powodowały gorszą regenerację tarcz u wrogów, a także będą zadawały zwiększone obrażenia bańkom nullifierów. Przeciwnicy, na których nałożony jest status magnetyczny, zostaną porażeni ładunkiem elektrycznym w momencie zniszczenia całej ich tarczy. Tym większym ładunkiem, im więcej staków magnetycznych mają aktualnie na sobie. Obrażenia wybuchowe. Zamiast zmniejszać celność przeciwników, będą na przeciwnikach generowały eksplozję, a na maksymalnej ilości staków tego statusu nastąpi eksplozja o mocy zależnej od tego, ile obrażeń zadaliśmy, nakładając te statusy. Reworki i zmiany w Warframe'ach. Frost jest bardziej skupiony na statusach zimna. Te nakładane przez niego trwają dłużej i zwiększają ilość jego pancerza. Efekty obszarowe Frosta skalują się teraz z zasięgiem. Lodowa kula nie blokuje już pocisków gracza z zewnątrz. Na dodatek kula nakłada regularnie na wrogów statusy zimna, w szczególności gdy pęka. Gdy życie kuli spadnie poniżej 30%, widać będzie na niej pęknięcia.
Drobne zmiany również zaszły w Atlasie, poprawiona została mechanika skamienienia oraz w Gaussie i Baruuku. Tu głównie dostosowanie umiejętności do nowego działania statusów. No i jest jeszcze Ember. Jej umiejętności są tańsze, mają lepszą wydajność, pierwszy skill wystarczy tapnąć, nie musicie już trzymać przycisku, by naładować pocisk i zawsze nakłada on status ognia. W prawym dolnym rogu będziecie mogli stale obserwować stan jej umiejętności pasywnej, a do tego jednym z jej augmentów będziecie mogli tworzyć overguarda. Jeśli już mowa o augmentach, w ofercie podstawowych syndykatów znajdziecie 4 nowe: do Protei, Dagath, Corvexa i Sewagota. A oprócz tego każdy z tych syndykatów ma w ofercie jedno nowe pomieszczenie symulakru. Cena jednej sztuki to 10 tysięcy punktów i można nimi handlować. Co by to była za aktualizacja bez nowych skinów? Deluxe skina doczekała się Yareli. W sklepie znajdziecie też stalkerowy skin na statek desantowy. Są też nowe tenogeny. A do tego dwa kolejne skiny operatora są teraz dostępne na włóczędze. Na samym rynku znajdziecie też trochę różnych wizualnych usprawnień. Z innych zmian i nowości. Do osób, które nie lubiły non-stop klikać, by oddać strzał broniami nieautomatycznymi, pojawiło się dla Was coś interesującego. W opcjach znajdziecie możliwość włączenia automatycznego oddawania strzałów z broni, które uprzednio trzeba było non-stop klikać. Nowe mody zwiększające obrażenia i obrażenia od statusów, do zdobycia z nowego mobka, którego znajdziecie na wstąpieniu. Lisafile i Predasyty mają na nowo ustalone odporności. Zmiany na Duviri. Nowe dekrety. W rotacjach misji w podziemiach teraz traficie na alchemię, a wchodząc do portali na Duviri, jako dodatkową nagrodę otrzymacie kleszcze patosu. Jedną sztukę na normalnym trybie, 3 na ścieżce stali. Archemidia i Netracele dają teraz punkty syndykatu Kawia po ukończeniu. Jedna ukończona Netracela daje 5000 punktów, a zrobienie trzeciej misji na Archemidii, niezależnie od warunków, daje 15 tysięcy. Są to punkty poza dziennym limitem. Dropy ze Stalkera mają teraz inaczej rozłożone procenty szans, a wilk Saturna 6 po pokonaniu zawsze pozostawia po sobie jakąś część do wilczego kafaru. A do tego znów dodano ogromną ilość usprawnień i wizualnych poprawek dla początkujących graczy, zarówno w questach, jak i w normalnej rozgrywce. Jednak znajdą się też usprawnienia dla wszystkich, tak jak możliwość zmiany wyposażenia na ekranie mapy gwiezdnej. Możecie tam też zmienić mody. Na ekranie modowania też znajdują się usprawnienia, zarówno wizualne, funkcjonalne, jak i opisowe. HUD ma teraz lepsze skalowanie, a wyświetlane wartości obrażeń rozmieszczają się inaczej w zależności jak daleko jesteście od celu. Zmieniono wygląd panelu syndykatowego w Orbiterze oraz ilość informacji, jaką macie na fotelu Helminta. Teraz możecie tam sprawdzić, jakie istnieją augmenty do konkretnych umiejętności. Oprócz tego jest jeszcze wiele, wiele innych zmian, ale lista jest tak długa, że ten film musiałby być co najmniej 2 razy dłuższy. Pełną listę zmian znajdziecie w opisie, a w tym materiale to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie aktualizacji, wprowadzonych zmian czy jakichś nowości, komentarze są wasze. Zapraszam na moje streamy na Twitchu, link do kanału również w opisie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!